dziesiątego lutego dwa tysiące jedenastego roku powstała Fundacja Kamienica jeden, a dzisiaj mamy dziesięć lat i postanowiliśmy spojrzeć nie tylko na siebie z perspektywy tych dziesięciu lat, zobaczyć, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy teraz i troszeczkę przybliżyć Wam historię, ponieważ wcześniej blogowanie, vlogowanie nie było tak modne jeszcze w tych czasach, a dzisiaj przybliżamy Wam kawałek historii i patrzymy na siebie, analizujemy i snujemy nowe plany na przyszłość. I ten balon jest taką właśnie metaforą spojrzenia na siebie z perspektywy tych dziesięciu lat. My patrzymy dzisiaj na Szczecin z wysokości około stu metrów. Jest to balon meteorologiczny na uwięzi. Dzięki właśnie naszemu partnerowi merytorycznemu Fundacji Copernicus Project z Torunia, która bardzo nas tutaj wspiera też przy tym wydarzeniu. To jest taki pierwszy krok. Dzisiaj puszczamy balon na uwięzi, natomiast już w wakacje planujemy wypuszczenie tego balonu do stratosfery. To jest mniej więcej dziesięć do dwunastu, piętnastu kilometrów nad ziemię. No i on już nie będzie połączony taką cieniutką linką, tak jak tutaj mamy przy naszym centrum dowodzenia. I spojrzymy troszeczkę na nasze miasto właśnie z perspektywy takich dziesięciu do dwunastu kilometrów w górę. My mamy również taką strategię, lecimy na Marsa i to jest nasz taki oficjalny start. To jest strategia zarządzania różnymi procesami, które właśnie są w organizacji pozarządowej. Komunikacja jest jednym z nich. Pomysł wziął się z wycieczki naszego prezesa. Rok temu miał okazję być na wycieczce w Stanach Zjednoczonych na przylądku Canaveral i zwiedzić właśnie te centrum dowodzenia NASA, które znajduje się właśnie w tym miejscu i stąd też nasze bluzy dzisiaj. Także to jest taka kolejna metafora, tak jak wspomniałam, między innymi zarządzania organizacją pozarządową. Na wydarzeniu na naszym Facebooku dziesiąte urodziny Fundacji Kamienica jeden znajdziecie właśnie również zapis z live'a, który w tym momencie się odbywa pomiędzy godziną dwunastą a szesnastą. Jest to wydarzenie na żywo. My oczywiście zapraszamy również na naszą loterię fantową z okazji urodzin, ponieważ właśnie dzisiaj wystartowało kolejne wydarzenie w związku z naszymi urodzinami. Dzisiaj to jest taki tylko początek, ponieważ świętujemy cały rok. I teraz jeśli chodzi o loterię, możecie tam wygrać przelot balonem osobowym dla jednej osoby, dwa skoki z najwyższego obiektu do skoków typu rope jump z komina wieży Wiskord, która znajduje się w Żydowcach, oraz dziesięć podwójnych zaproszeń na wycieczkę po wieży Gocławskiej, dawniej znaną również jako wieża Bismarcka. Bilety, losy kosztują piętnaście złotych. Pamiętajcie, że każdy taki los wspiera nasze działania statutowe, ponieważ dochód z tego jest właśnie na to przeznaczony.